Okej, będzie minigierka, której nie ogarniam, więc przypał będzie. Dobra, jak poszedł, nie będzie miał kogo, kto mógł mi pomóc to. O fuck. Dobra, zobaczmy, co tam się podzieje.
Oh, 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 whoa! What the hell you even saying, you stupid country hick?
Ale wyjebał.
Um, oh, what the hell are you even saying, you stupid country hick?
I guess we have no choice but to somehow find out for ourselves.
Może on schował w tym, w tym, w tym wielkim mięsie z kością, co? Takie, takie jest zawsze pokazane jako takie największe. Może tam coś w nim do środka schował, czy coś.
I'm not hiding anything!
He said, I'm not hiding anything.
I'm not hiding anything! I'm not hiding anything!
Tak, tak, on tak, jak, tak skraca i przyspiesza, że nie wiem.
Shut up! That's impossible! Nonsense! Unforgivable! I don't know, I don't know, I don't know! Paris Hilton! Ah! Shut up! That's impossible! Nonsense!
Ja pierdolę, jak szybko!
Unforgivable! I don't know, I don't know, I don't know! Paris Hilton! Ah! Unforgivable! Where would the weapon be? This is the end! Could the iron skewer have been hidden inside the piece of meat on the bone?
Zazwyczaj takie mocniejsze visual novele są liniowe, bez wyborów, więc nie wiem, czy ci się spodobają. Ale, ale co, ale sugerujesz, że to, co teraz gramy, to nie jest liniowe? Z tego, co rozumiem, to też jest liniowe, więc dlaczego Danganronpa mi się podoba, a jakaś mocniejsza visual novela bez wyboru by mi się nie spodobała?
There's no way I'd hide anything in a place like that.
W sensie, Dlaczego miałoby mi się nie spodobać? Jeżeli ma dobrą fabułę i ta agresja, brutalność i ewe- ewentualna nagość są adekwatne i opowiadają jakąś historię w całości, to, to, to że to nie jest, jeżeli to, to jest liniowe, to nie ma dla mnie problemu, ponieważ ja zazwyczaj przecież jak gram, no przepraszam, jak oglądam filmy, no to filmy są raczej liniowe, więc jakby nie mam problemu z tym wszystkim.
Impossible. That's what Byakuya and I thought. That's why we never looked.
No chyba że to będzie liniowa fabuła na dwieście godzin, no to niech spieprzają, nie? Ale jeżeli realnie to będzie, jak nie wiem, to do tych pięćdziesięciu godzin max, ale wolałbym mniej, to trzydzieści powiedzmy, te dwadzieścia trzydzieści godzin, no to nie ma problemu, nie?
But in fact, the only place you could hide the weapon was inside the food that couldn't be inspected.
Tak mi się wydaje, chociaż oczywiście może zagram i wtedy powiem, o okej, nie podobało mi się, nie? Ale hmm.
Out of all the dishes you prepared, the only one that could hide a weapon as long as an iron skewer is
Ja w ogóle ta, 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 ta gierka, co teraz była, to wydawała mi się dużo bardziej sensowna niż ta z jedynki.
the meat on the bone.
What now?
I'm using my right to remain silent.
There's no way that exists here.
We need to confirm this now! So if we eat that tasty-looking piece of meat and find the iron skewer inside, bullseye!
All right. Monokuma or Monomi, one of you hurry and bring over that piece of meat.
Tego Steins Gate'a też dodałem sobie do wishlisty na, na Steamie, ale na razie nie będę ruszał tej gry.
One minute.
Chciałbym, żeby pomiędzy Danganronpą, którą mniej więcej wy znacie albo kojarzycie tą markę, zagrać w
Just give me one minute. I'll eat the whole thing!
Wait, hold on a second.
grę, którą nikt z was nie zna albo przynajmniej nie grał, żeby było tak
Time out, time out.
What are you doing?
bardziej na równo.
Hurry up and bring it over!
Żebyście tak się nie wyłączali. <laughs> Chociaż Rewrak znając życie, zanim ja zacznę grać, powiem, co będę grał, to on zdąży w dwa dni przejść, nie?
Uh,
<laughs>
I'm right here.
Gdzie on jest?
I'm already eating it.
Co tam wpierdala?
A bear that eats meat! Uh, wait. Now that I think about it, that's pretty normal.
Oh, oh, what is this? So yummy!
Damn it! That's my meat!
I've never eaten anything like it in my entire life! The taste brings me back to my days in the wild.
Ja pierdzielę, trzy godziny rozprawę sądową robić. What the fuck?
This, this is bad. Seriously, this is really bad.
My, my! There's something inside the meat! Look what came out!
Isn't that... Is that an iron skewer?
Check it out.
Znaczy, wolałbym coś trochę inne, nie? Do Dagar, od Danganronpy. Chciałem zrobić sobie taki większy przekrój gier visual novel, nie? Nie chciałbym cały czas grać w te same gry, nie? Wiesz, o co chodzi. Bo Danganronpa mi się podoba, bo dla mnie to jest coś wyjątkowego. Jak teraz nagle zagram w piętnaście gier, które są takie same jak Danganronpa, albo, wiesz, podobny nurt, no to po prostu poczuję, że aha, dobra, Danganronpa nie był taką dobrą grą, to jest gra jak każda inna, czy coś tego typu, wiesz co.
As expected of Teru Teru. Such a fantastic weapon from the ultimate chef. You're wrong. I'm not the killer. I'm not the kind of person to...
<clears throat>
Who would kill someone? I got it. You all set me up. You guys set me up so you could blame this on me.
Jeez, what a disappointment. Such an unseemly defense for an ultimate like you. Can you really call that
A I Somnium?
Hey, Nagito, I'm sorry, but can you just be quiet?
Myślę, że A I Somnium już dodałem do mojej listy do, do przejścia. Tak mi się wydaje.
You're nothing but a bunch of poor loudmouth bad mood feeding hick.
What the fuck?
He said, you're all nothing but a bunch of poor loudmouth fast food eating hicks.
You, you don't need to translate anymore. Somehow I can tell what he's trying to say.
Never, never, never said a word about cooking on your great.
<laughs> Oh god, co on gada? Najebał się gościu.
I guess we need to settle this.
Kompletnie.
Once and for all. To do that, we need to go over the entire incident from beginning to end and make everything clear.
Mam dwie gry, które chciałem przejść i mam je na liście. Tylko jak one się nazywały teraz? Holy shit. Dobra, chwila. Zróbmy przegląd. To niech ja włączę Steama. Niech ja włączę Steama. Zróbmy chwilowy przegląd, żeby trochę się od, od, odreagować na to, co się tu dzieje wszystko. O, dobra, jest. Z takich gierek typowo visual no-, novelowych to mam tak. Mam, jakie mam pomysły? Um, hmm. Myślałem nad Kentucky, Kentucky Route Zero. To nie jest chyba visual novela, ale to jest taka gra, która ten storytelling jest bardzo ważny, to jest przygodówka. Ale to na razie nie, nie ma w promocji, więc olewam sobie, czekam na ten moment. Ale z tych visual novel widziałem, że niby bardzo fajną grą jest ten Fruit of Grisaia. Nie wiem, Grisaia? Gri, Grisaia? I, i, I słyszałem, że to jest spoko. Zresztą wyszło w dwa tysiące piętnastym roku, więc dosyć takie świeże, też nie, nie jest taka stara gra. Jest niby podobna do Danganronpa. Niestety nie ma dubbingu angielskiego, co mnie zniechęca bardzo mocno. I, a, i niby może zawierać też nagość i treści seksualne, co ciekawe.
Ale taki, taki wydaje się takie klasyczne, nie? Więc wydaje mi się, że to może być coś, coś fajnego, nie? Ale nie wiem na razie, no nie wiem. Nie ma, nie ma niestety angielskiego dubbingu, co mnie trochę bardzo, no trochę bardzo zniechęca. No ale może warto spróbować, nie? Więc to mam na liście, takich, co bym chciał. Oczywiście jak będzie promocja, to będę kupował. sto czterdzieści dwa złote to trochę sporo. Więc, więc jak będzie promocja, to pewnie będę kupował. Dalej. O Jezu, Jezu, Jezu. Z tego Steins Gate'a mam, ale to jestem za, bardzo zawahany. Hmm, coś tam dalej jeszcze mam. Ten Raging Loop. Jeżeli mam powiedzieć o jakoś takiej, coś, co mam, jestem bardzo podjarany, to ten Raging Loop wydaje mi się, że jestem bardzo podjarany. O tym, o tym już mówiliśmy dawno, nie? Więc może to będzie fajne. Wydaje się być ładna kreska, jest taka dosyć agresywna, widać, że jest jakaś przemoc w powietrzu. Kiedy to wyszło w ogóle? W dwa tysiące siedemnastym. O, to podobnie jak trzecia część, nie? Więc to planowałem. Niestety znowu nie ma angielskiego dubbingu, no niestety, to jest duży minus. A jeżeli chodzi o to, co ma, no to jakieś takie, u Jezu, jakaś taka e, duża przemoc, e, jakieś obnażanie i morderstwa. Abuse to jest takie nie poniżanie, tylko e, a, jakieś takie napadanie, coś ten deseń. E, jakieś epizody seksualne, jakieś, jakieś ustawki, <laughs> wulgarny humor, więc, więc ogólnie to jest, to jest, wydaje się być dosyć takie dla dorosłych, wydaje się. I to niby ma być horror psychologiczny. Więc też mi się, też mi się mega podoba, jeżeli chodzi o taki setting sam w sobie. Recenzje też ma bardzo dobre. Więc, więc mam to na liście. Eee, dalej, dalej, dalej. Mam ten A I at the Somnium Files. Czy to nie jest ta gra, co mówiłeś, Rewrak, czy to jest jakaś inna gra? Ten A I The Somnium... Chwila, co to, to jest ta gra, o której mówiłeś, że, że warto byłoby zagrać, czy nie? Czy to jest coś innego? Dlaczego to się nie, nie wyświetla u góry? The fuck? To coś innego niż to, co mówiłeś? Bo gdzieś tam to wyczaiłem. A to jest to? To jest ten A I Somnium? To dobrze, dobrze pamiętam? To jest to, to jest to? Jeżeli chodzi o to, to ma krew i gore, to jest takie, takie bardzo krwawe sceny. Intensywna przemoc, ciężki język i bardzo sugestywne sceny.
Angielski dubbing ma, o, to jest fajne. Też mi się wydaje, że spoko może być. Czy coś, coś tam jeszcze znalazłem? A, mam Kara no Jo-, Jojo, które pyta mnie o, pyta, pyta mnie o wiek. Więc jak mnie pyta o wiek, to nieźle. Więc to mi się wydaje spoko. To jest dwa tysiące osiemnasty rok, niby w kwadracie, nie wiem dlaczego to jest w kwadracie, może to jest jednak stara gra. Ale kreska też mi się bardzo podoba. Podoba mi się tak, jak ta gra wygląda. Więc wydaje mi się, że to może być bardzo, bardzo ciekawe, nie? Że to też może być ciekawy świat. Ten Kara no Shoujo, Shoujo. A co to może w ogóle zawierać? Jakie to są zawiera? O Jezu. Może nie być dla wszystkich ludzi, zawiera e, fikcyjne sceny graficznej przemocy, w tym morderstwa związane z dekapitacją, jakieś, jakieś narządy wycięte, yy, pomordowane nagie ciała i może mieć też graficzne, seksualne sceny dla dorosłych, znaczy wśród dorosłych. Więc ogólnie wydaje się <laughs> spoko, nie? W teorii spoko sprawa. Więc powiem szczerze, może takie coś to byłoby dobre, nie? Takie spróbować w tym kierunku. Chwila, chwila. Zobaczmy trailer.
震え届く風頬をなでゆく静寂に抗う赤子のように抱え込み離さなかった。カゴはたやすく崩れ去る。限られた時と狭間を行く瑠璃の通り示した星の兆し月を背にした暗闇さえも愛しく思え
Albo słowo parafilia, czyli zboczenia.
ひび割れかけてく歪んだ人のよう、届かない叫びをこの胸に抑えて、かざした手のひらすり抜けてく思い出せもしない打ち捨てた体、迷いの中漂いたどり着くのは途切れた奇跡。
Wygląda zajebiście! Jezu, krzyżowanie będzie nawet. O kurwa. <laughs> Gruba akcja, co? Fuck. No, nie powiem, grube. Jak myślicie? Dobra, ustalmy sobie taką zasadę. Pro, proszę was, nie grajcie w tą grę. I jak będzie w promocja, to sobie razem ją przejdziemy. Co wy na to? Gra jest niby na, na How Long, How Long to Beat. Patrzę, że ta gra jest mniej więcej na piętnaście godzin. Więc my pewnie zamkniemy się w dwadzieścia albo trzydzieści. Więc spoko, cieszę się bardzo. To, to jest dobra długość gry. I historia wydaje się być zajebiście poważna. I nie sugeruję, żeby to była jakaś porno gra, która ma głupi pomysł na siebie. Tylko wydaje się, że to jest ciekawa gra dla dorosłych. I wydaje mi się, że to byłoby fajne, jakbyśmy razem w to zagrali. Nie wiem, nie wiem, jak uważacie. Oczywiście serię bym oznaczył jako gra dla osiemnastego roku życia. Tak na maksa już wtedy. Ale ustalmy. Weźmy, weźmy tutaj. Ja wam to pokazuję, bo wam ufam. Ustalmy tak. Nie gracie w to, ja w to nie gram bez was. I kiedy przejdziemy do Danganronpy, to zajmiemy się tym. Oczywiście o ile będzie jakaś promocja. Jak nie będzie promocja, to kupię bez promocji. Co wy na to? Warto ograć, nie? Takie dla dorosłych. Widać, widać, że gra, ta gra jest dla dorosłych. Naprawdę dla dorosłych. Nie tylko dla dorosłych, takich wiesz, oho, napalonych dorosłych, tylko rzeczywiście dla dorosłych. Bardziej kryminał. Tak, tak, tak. Bardziej kryminał. I to może być zajebiście ciekawe. Więc mi się mega spodobało. Szkoda, że cztery na trzy gra jest. To jest trochę dziwne, ale będzie więcej czasu, więcej, więcej miejsca na czat będzie, nie? Dobra, sam chciałem pograć. Ej, ale dobra, Revrax, chwila. Czy znałeś tą grę wcześniej? Jeżeli znałeś tą grę sam, okej, ale jeżeli teraz ci ją pokazałem, to zaufaj mi, zagramy razem. Bo jeżeli tak, jeżeli się okaże, że to przejdziesz, to będę wiedział, że nie mogę wam zdradzać, jakie tytuły planuję. Przejdźmy to razem, będzie, będzie fajnie, będziemy razem odkrywać, odkrywać te wszystkie tajemnice. To będzie dobre. To będzie taka kooperacja między nami wszystkimi, będziemy robić jakieś tutaj streamowe pogaduchy, będziemy... O, to było coś, nie? Wydaje się być też spoko, bo tu jakaś mapa jest duża.
Nie, to, to się wydaje naprawdę rozbudowana gierka. Jakieś dowody się zbiera. No nie wiem, wydaje się, że to nie będzie taka gierka dla, dla, dla dzieciaczków naj, najprostszych. Jak tam wersja językowa? Niestety gadają tylko po japońsku, no jakoś to wytrzymamy, nie? Ech, i gierka z listy życzeń won. <laughs> No jak myślicie, no to że ja nikomu nie będę bronił, żeby, żebyście zagrali, ale myślę, żebyśmy razem zagrali, to byłoby, to byłoby coś ciekawego. Tak, tak, jeżeli chodzi o design, jest bardzo detektywistyczne, detektywistyczne, Jezu Chryste. O mój Boże. Człowiek um, już nie może, nie możesz mówić. A o bohatera mówisz. Ja w ogóle ten design, patrz, to ogólnie ten design, że jest taki, że jest takie, takie trochę brudne, mam wrażenie, takie jest, takie trochę mroczne wszystko jest, takie kolory są dosyć wyżółkłe. Takie nie, niezbyt, niezbyt to jest, jakby to było mocno, mocno żywe. Czy coś tam jeszcze... Le... Czy coś jeszcze muszę, czy coś jeszcze mam na liście życzeń? O Jezu, nie, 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 gdzie to jest, gdzie to jest? Mam takie coś, ale to jest chyba jakiś symulator podrywania, więc nie, chyba nie. Eee, bez puszczania mi. To jest bardziej takie, takie coś dla podrywania, mi się wydaje. Więc, więc to, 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 to raczej odpada. Bo wydaje mi się, że to jest... Myślałem, że to jest jakieś takie spoko, ale wydaje mi się, że to jest dating sim i to niezbyt mi się podoba. Powiem szczerze, nie, nie jestem fanem. I jeszcze tego Marco and the Galaxy Dragon dałem. Ale to też, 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 też tak trochę śmierdzi jakimś podryw simem. To będzie, to będzie detoks po mrocznym visual novel. Mo, może trzeba tak robić w sumie. No nie wiem, szukam, szukam różnych gatunków, różnych gatunków. Bo to jest krew, gore i violence, jakieś dragi i to jeszcze jakieś seksualne tematy są jeszcze poruszane, więc to mi się wydaje też spoko, nie? Ale, ale jestem taki jakiś... To mi się wydaje, że spoko. Tam to wcześniejsze jakoś takie nie do końca. No może zobaczmy trailer, o. Zobaczmy trailer, czy jest spoko.
よ宝石を。
Ale trochę w innym klimacie, wydaje mi. Bardziej Danganronpa mi się wydaje to już trochę.
やっぱ やっぱあっちじゃん。
Chociaż bardziej kolorowe już widzę.
隣のあいつが笑う。
Więc od razu już widzę, że trochę, trochę inna, inaczej to podgrywa.
そっちだってだって
Ale to na przykład jest spoko. Jako takie rozładowanie po tym, jak będziemy grać w mroczny kryminał, to później takie coś zobaczyć.
Hello and goodbye カタカタカタカタわたわたそんなら分け前を決めちゃ
Myślę, że taka odskocznia to może być dobra.
やだやだやだやだわたわたそんならいくらになるかな。ギャラクシー無限に腹ペコだなんだって救われてないじゃん。神様ってやつはいつまで愛を配んのさ。ガリガリの体で頬張って one two three 命にゴング倒せよ宿敵を。上まくる体
A kreska trochę jak ten, jak, jak, jak to się nazywało? The Adventure Time, nie? Czy, czy źle kojarzę?
の食べ残しなんだファンタジー。ガリガリの体で頬張って one two three 命を飛び越え掴むその手を。
O nie, Refrax, dlaczego ty mi podkradasz moje pomysły? Jezu, ty jesteś spe... Ach. Taka sytuacja, taka sytuacja. Po prostu masz podobne gusty, jeżeli chodzi o visual novele. Ja nie mam gustu, jeżeli chodzi o visual novele. Ja mam gust ewentualnie o, o anime, bo takie to chociaż oglądałem. Być może mam ewentualnie dobre wyczucie do gier. To być może. Wydaje mi się, że to jest spoko po prostu. Mi się wydaje, że to jest... To jest, że to wyglądają na niezłe gry. Ładna kreska, ładnie to wygląda wszystko. A jakie to ma w ogóle, co to ma za, za ten... A, to seksualne, <laughs> okej. Lekka nagość. <laughs> Właśnie mi się wydaje, że to byłoby spoko. Kończymy Danganronpy. Później przechodzimy tamten, ten, ten mroczny kryminał, jak on się nazywał? Kara no Shoujo. I później wracamy do Marco and the Galaxy Dragon. A ile, w ogóle jakie to jest długie? Chwila, bo ja jednej rzeczy nie sprawdziłem. How long to beat, jak to jest, jak to jest, jakie to jest długie w ogóle? Czy ktoś to grał w ogóle? Cztery godziny? Ta gra jest na cztery godziny, jest bardzo krótka. A to może dobrze, będziemy mogli ją powoli przechodzić.
Dosyć droga jak na cztery godziny, powiem szczerze. Ale, no cóż, bywa i tak, nie? Chociaż chwila, bo tutaj jest... A nie, to są jakieś artbooki. Może tych gier jest dużo po prostu. Co to jest ten Nekopara? Hmm. Hentai. <laughs> A, okej, no może niekoniecznie. Hmm. Wydaje mi się, że to jest spoko. Jako później takie rozładowanie atmosfery.